Siemano, z tej strony początkujący rolnik. Dzisiaj jestem z ziomeczkiem dobrym na porożach. Poszedł w modnik tam, w ten gęsty. Mówił, że on tu chodzi już kilka lat na nagonki w ogóle. Żebym tutaj szedł i miał włączony telefon, bo na bank byki siedzą w modniku. I jest szansa, że jak wystraszy je w moją stronę, to mi się pokażą i po pierwsze zobaczymy, czy mają poroża, jakie mają poroża i czy mają te poroża. Bo z ostatnich dwóch dni tu znajomi wysyłali zdjęcia dwunastaka, nie do pary znalazł, i dziesiątaka, więc jest szansa, że gubią już u nas. U nas są słabe tereny. Tu jakiś pies szedł, albo lisek. U nas są słabe tereny i te jelenie u nas później zrzucają. Postoimy, posłuchamy. Aura jest piękna. Nasypało śniegu. Ja jestem ubrany na wojskowo. Trepy wojskowe, cieplutkie. Troszkę tak. Z jednej strony jest fajnie, że jest ten śnieg, a z drugiej strony te zrzuty, co już na przykład wczoraj zrzucił, czy przedwczoraj, są zasypane, więc naprawdę trzeba wytężyć wzrok. A dzisiaj po śladach, na razie, na razie tu nic nie widać, ale po śladach będzie też łatwo dojść i jak gdzieś będzie, będzie trop, będzie farba gdzieś po, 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 po byku, to będzie łatwiej dojść, nie? Ciężki dzisiaj teren jest. Nasypało no takie dobre dziesięć piętnaście centymetrów śniegu. Tutaj coś mnie tak zaciekawiło pod tym drzewkiem. Nie, nic tu nie ma. Myślałem, że coś jest spałowane. Że coś tu się okręciło, ale to nic tu nie ma.
Także chodzimy, szukamy. Najgorzej to na szyję się sypie. O, śniegu jest naprawdę dość sporo. Już mam całe buty po, po kolana ośnieżone. Ale gruba skarpeta. Porządne kalesony. Można chodzić. Dobra. Jak coś będzie, to się będę odzywał. A nuż może coś tu wpaść. Tu widzimy, jakaś sarna szła. Ja tak lubię stanąć i porozglądać jeszcze, bo można coś dostrzec. Jakby jakieś byki były, postaram się włączyć, żeby wam nagrać. Do usłyszenia za niedługo.